Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy ustawić dzwonek dla kontaktów Samsungu Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra. Najpierw wchodzimy w aplikację telefonu, po czym wybieramy kontakty po prawej stronie na dole i wybieramy kontakt, dla którego chcemy ustawić jakiś wybrany dzwonek. Ja na przykład wybiorę ten, naciskamy szarą ikonkę i na dole po prawej stronie wybieramy więcej i w tym miejscu możemy nacisnąć zmień dzwonek ukośnik wibrację i wybieramy dzwonek. Pokaże nam się lista z dzwonkami. Możemy sobie ustawić taki dzwonek, jaki chcemy, żeby grał, kiedy dany kontakt do nas zadzwoni i po prostu wychodzimy następnie z tych ustawień. I to tyle. Jeżeli nie ma opcji zmiany dzwonku lub wibracji, to prawdopodobnie jest to spowodowane tym, że dany kontakt jest zapisany na karcie SIM, więc numer nie może być zapisany na karcie SIM, abyśmy mogli ustawić indywidualny dzwonek dla danego kontaktu. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.